Przedstawiamy rządowy program Inflacja Plus. Wszystkie wasze problemy z pieniędzmi znikają. Moja rada, jako głowy państwa, jest prosta. Zaciskajcie zęby. Jeszcze trochę. O, wystarczy ocieplać domy i po prostu w zimie będzie cieplej. Jako minister kultury radzę zbierać chrust. W lesie jest za darmo, gratis, można sobie w kominku popalić. Elegancko. Ewentualnie jeszcze można mniej jeść. Co kto lubi.
Kurwa tam, kombinują. Ćwiartka na sen i od razu cieplej się robi na serduszko. A jak wypijesz dwie, no to zapominasz o inflacji.
30 zł za pół litra.
Pani, ale jest napisane 25.
35 zł za pół litra.
Ale...
40 zł za pół litra. Panie, kupujesz pan czy nie? Bo inflacja tak za***ala, że niedługo pan będziesz wódkę na kieliszki kupował.
Nawet kiedy w oczy wieje wiatr, nawet kiedy nikt nie daje szans, no bo w końcu przyszedł na nasz sukces czas. Nawet kiedy wokół kryzys, rady dam.